Witajcie wszyscy w kuchni Marioli. Dzisiaj przygotujemy burrito podane w plackach tortilla. Tak oto jest moja wersja podania tego pysznego dania. Zapraszam Was na krótki filmik i do wspólnego przygotowywania burrito. Do przygotowania burrito potrzebujemy pół kilograma mięsa mielonego, najlepiej wieprzowo-wołowego, puszka pomidorów, marchewka, cebula, jedna czerwona papryka, pół puszki kukurydzy, jedna puszka czerwonej fasolki w zalewie, czosnek i przyprawy oraz placki tortilla. Dokładny opis właśnie się Państwu teraz ukazuje. Na patelnię wlewamy odrobinę oleju, dodajemy cebulę i przeciśnięty czosnek. Chwilkę podpiekamy. Po chwili na patelnię wrzucamy marchewkę i pokrojoną paprykę. Jeszcze chwilkę podpiekamy, aby warzywa zmiękły. Przyprawy, które użyję do burrito, to łyżeczka soli, łyżeczka pieprzu, łyżeczka ziół prowansalskich, łyżeczka kminu mielonego rzymskiego i duża łyżka słodkiej papryki. Ostrą paprykę również dodaję, jednak regulujecie ostrość burrito sami. Tak więc dajemy ostrą paprykę, tylko ostrożnie. Kiedy warzywa się troszkę podpiekły, wrzucamy mięso mielone oraz dodajemy pomidory z puszki. Mogą to być pomidory mielone. Teraz do burrito dodajemy całe przyprawy. Dokładnie mieszamy. Ponieważ sos jest bardzo gęsty, wlejemy do niego pół litra bulionu. Może to być bulion wcześniej przygotowany lub rozpuszczony z kostki rosołowej. Patelnię nakrywamy i zostawiamy na jakieś piętnaście minut, aby warzywa i mięsko ładnie zmiękły. Kiedy warzywka już są miękkie, dodajemy łyżkę ostrego keczupu, do tego dwie łyżeczki przecieru dla ładniejszego koloru sosu. Dokładnie mieszamy. Pod koniec gotowania danie doprawiamy jeszcze solą, pieprzem i ostrą papryką. Według uznania, jeżeli chcecie więcej przypraw, można je również dodać. Sos już się zaczął ładnie redukować, robi się coraz gęstszy. Tak więc teraz dodajemy kukurydzę i fasolkę z puszki łącznie ze sosem. Sos zostawimy, żeby troszkę się zredukował, żeby był gęstszy. Tak więc gotujemy go na małym ogniu jakieś dziesięć minut. Zresztą Państwo zobaczą, gdyby był za rzadki, należy jeszcze troszkę go pogotować.
Po kilkunastu minutach sos zaczyna się redukować, jest już naprawdę gęsty. Gdybyście uważali, że jest zbyt rzadki, można go zagęścić jedną łyżką mąki rozmieszanej z wodą. Będzie to szybszy proces, nie będziecie musieli czekać, aż całkowicie płyny odparują. Sos już troszkę ostygnął, teraz bierzemy placki tortilla. Na każdy placek nakładamy porcję sosu. Na wierzch odrobina sera. Zwijamy. Można również zwinąć tak jak naleśnik do naczynia żaroodpornego. Teraz drugi placuszek. Mamy tutaj dwa placki. Wierzch polejemy również sosem, nie za dużo. Tyle wystarczy. Posypujemy serem i zapieczymy do momentu, aż ten ser się ładnie rozpuści. Tak wygląda burrito w mojej wersji, no i zapiekane. Tak więc mamy tutaj wersję zapieczoną w tortilli. Jest to naprawdę bardzo fajna wersja podania i bardzo smaczna. A dla tych, co nie chcą burrito w tortilli, można je zjeść z ryżem. Jest również bardzo smaczne, zdrowe danie. Tutaj jest burrito, które zapiekłam, tak właśnie wygląda. Należy przekroić je na pół i podawać. Pyszne, bardzo smaczne. Tak więc w szybki sposób przygotowaliśmy burrito zapieczone w tortilli i można również burrito podać z ryżem. Ja oczywiście wybieram z ryżem. Hmm. Rewelacyjnie dobrze doprawione. Oczywiście ostrość regulujecie sami. Jeżeli lubicie bardziej ostre, dodajemy więcej ostrej papryki. Moi drodzy, subskrybujcie kanał, będziecie na bieżąco z moimi filmikami. Ja już dziękuję za obejrzenie mojego filmiku i zapraszam na kolejny.